Witajcie. Doszły mi słuchy, że dzisiaj w Spychowie odbywa się turniej szczególny, dlatego przybywam tutaj do Spychowa, żeby się wam pokłonić. Witam zatem serdecznie przepiękne białogłowy i szlachetnych rycerzy z ziemi krakowskiej, Mazowsza, Warmii, Mazur, z Powiśla. Witam wam serdecznie. W związku z tym, że walczyć będziecie tutaj z pięknym swoim głosów, na nagrodę główną przekazuję oto ten piękny miecz. Życzę wam wszystkiego najlepszego i wrażeń i sił do zwycięstwa o tą właśnie nagrodę. Przekazuję ten miecz dla pana wójta.
Dziękujemy, Jurandzie, że znalazłeś chwilę czasu, żeby zawitać tu w Spychowie, otworzyć ten fantastyczny, siódmy już turniej chórów. Chcę powiedzieć, także chciałbym w tym miejscu powitać wszystkich tych, którzy przyjechali z daleka na, do naszego gościnnego Spychowa na siódmy turniej chórów.
Chór Kantylena gminy Górowo Iławeckie. Zapraszamy.
Stosował chór męski imienia Wacława Lachmana Towarzystwa Śpiewaczego Harfa z Warszawy. Zapraszamy!
Hej, zabrzmi pieśni, pieśni, jeden potężny ton. Pieśni płyń te świata strony, strony, hej, nieś jak dzwon. Płyń pieśni, płyń.
Stowarzyszenie Chór Tęcza imienia Janiny Stankiewicz z Olsztyna. Następny chór, który za chwilę stanie na naszej scenie, to chór żeński Pasjonata. Chór, który przyjechał do nas z najdalszego zakątka naszej Polski, bo chór męski Agricola Krakowskiego Środowiska Akademickiego przy Uniwersytecie Rolniczym. Tak to się zdarzyło, że właściwie zakończą go, można powiedzieć, gospodarze, bo za chwilę na scenie chór z Olsztyna. Zaprosimy na scenę chór Musica in Via.